Zobaczcie, co przed chwilą trafiłem. Trafiłem przed chwilą tego nowego skina i powiedzcie mi, czy on jest limitowany, ale ja myślę, że on jest limitowany, bo zobaczcie. Ja go wydropiłem z tego koła. I na niego jest pięć procent. No, no i zobaczcie, jaki on jest zarąbisty. Ym, no, no zagrajmy nim, bo pierwszą rundę nim gram teraz. Super skinek. Nie jest jakiś turbo ładny, ale jest ładny nawet. O, ósemeczkę daję mu. Za efekty. <clears throat> O, dobra, Paint Splash. Na Paint Splashu jeszcze tym skinem nie grałem. Grałem tylko tam, to było. No nie wiem, co tam było, nie pamiętam. Na Paint Splashu akurat jestem bardzo dobry. Kurde. Pup. Nie no, prawie go złapałem. <clears throat> O, ktoś tam miał takiego jak ja. Jak ktoś, jak ten odpadnie, to pokażę, zobaczcie, jak ktoś znajdzie go na tym, tej tańcówce, no to zobaczycie, jak on ładnie spada na dół. Jest ktoś tutaj, który by ten odpadł? Nie ma. Kurde. Ale uwierzcie mi, że zarąbiście to wygląda. W ogóle ma fajne animacje ten skin. O nie no. Lepszy byłby Super Slide. No Super Slide był wczoraj odcinek, więc jak ktoś nie oglądał, no to polecam oglądnąć. Uhu, już było blisko. Dobra, walnąłem.
Dobra, jesteśmy. O, dobra. Jest dobrze. Mm. O, widzieliście tam chyba go. Nawet widać jego jeszcze pył było widać. A co mamy na... Nieźle. Nieźle. Ja Space Race'a bardzo dobrze ogarniam. Tylko muszę to wyczuć. Nie. Teraz to jest koniec. Jedynie jak zwarzywię, to mogę to wygrać. O, widzicie, tu jest taki triczek. Kurde, prawie mi się to udało. Dobra, nie, prawie byliśmy. Dobra, dawajcie śmieszną mapę. Może, bo... No dobra, no. Tutaj jest jeden mocny trik, ale go zbyt bardzo nie umiem zrobić, bo tylko raz mi się go udało zrobić. E, pyk. Pyk. Dobra. No i patrz, co oni zrobili mi. O, tutaj wam coś wam pokażę. Patrzcie, wskakujecie sobie tu. O nie! Nie, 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 nie. Dobra, nie rob, nie pokażę wam tego. Trzeba lecieć na metę. Bo już pewnie nawet nie zdążę. Dobra, co za lamus za mnie. Dobra, widzimy się w drugiej rundzie. Dobra, yy, widzowie, i mamy super slajda. Jest zarąbiście.
Tomek, siadaj prosto.
A dobrze wiecie, że to za super slajd to najlepsza mapa.
Tomek, krzywo siedzisz.
Dobra, czekaj. No, już. Nie.
Tomek, jutro do babci jedziemy.
No dobra.
Dobra, jesteśmy. Bum! I go walnęło. I do wira. Eee, przycisz to. Mm, dobra, proszę. Block dash, block dash, block dash, block dash, block dash. <gasps> Dobra, jest lava rush. Lava rush jest zarąbisty. To jest jednych moich ulubionych map. Mam nadzieję, że nie popsuję tego, bo ja chcę się popisać. Bo nie umiem grać na tym Lavalandzie. Na Lavalandzie w ogóle nie umiem grać. Tak, w ogóle nie umiem. Dobra, i tutaj jestem tak. Pek, pek. No i dawaj. Nie! Dobra, jestem. Już tam babka tam była. Wygraliśmy grę. Pierwszą tym skinem. O, to będzie ten odcinek, więc w sumie to będziemy z wami kończyć. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jak ktoś nie ma, nie zmuszam. Mam nadzieję, że się spodobał filmik, więc pa pa!